Dzień dobry, witam wszystkie znaki zodiaku z żywiołu Ziemi, więc byki, panny i koziorożce na czytaniu energii na zbliżający się nów księżyca, który będzie miał miejsce 13 stycznia 2021. Moi drodzy, na dole w opisie filmu będziecie mieć link do filmiku, który nagrałam z zaproszeniem na rytuał. Tam wyjaśniam bliżej, jaki to będzie rytuał i jak się na niego zapisać. Będzie to rytuał z okazji nowiu w intencji oczyszczenia i wzmocnienia czakr. Także serdecznie zapraszam do obejrzenia tego filmu. Tam będą przedstawione w tym filmie, o którym mówię, energie ogólne dla wszystkich, jakie będą panowały w tym dniu. I tutaj mamy też karty jeszcze pozostawione z tych energii ogólnych. Dobrze, zaczynamy od byków. <clears throat> Karty są oczyszczone, potasowane. Byki, energie dla Was na nów. Ósemka kielichów. Odchodzimy od tego, co już nam nie służy, co już dla nas nie jest dobre, co już się wyczerpało. Prawdopodobnie od uczuć, od emocji starych, zbędnych. I dobrze, bo czas nowy to czas oczyszczania po to, żeby zrobić miejsce temu nowemu. Także idźmy swoją drogą ku światu księżyca, akurat na tej karcie, i pozostawmy za sobą, nie odwracajmy się już za tym, co było. Dlaczego? Dlatego, że mamy tutaj <clears throat> rycerza, moi drodzy, buław, czyli czas ruchu. Czas nie rozpamiętywania i bolączki za tym, co opuszczamy, bo wy jesteście tutaj pewni w czasie tego nowia, a przynajmniej powinniście być, że odchodzimy, zostawiamy, idziemy w lepsze, bo poczujecie właśnie zryw energii, moc do działania, ogień. Taki troszeczkę jeszcze nieokiełznany, tak? Bo rycerz buław jest ognisty, tak? Ognisty, pędzący, szybki, ma swój cel i bez względu na to, co się stanie, osiągnie ten cel. Jemu przyświeca ten cel.
W jaką energię nie wchodzić, drogie byki? Nie wchodźcie, moi drodzy, w rycerza, moi drodzy, przepraszam, pomyliłam karty. To nie jest, ale to będzie podobne znaczenie. To jest giermek <clears throat> buław, właśnie, bo Wy macie też energię do działania, nową energię do działania, jeszcze nie do końca znaną, tak? Ale jednak ktoś coś przynosi. Ktoś przynosi nową buławę, nowy ogień, nowe chęci. Ale teraz tak, w jaką energię nie wchodzić, tak? Tutaj mamy teraz rycerza mieczy. A więc w taką energię zbyt szybką, tak? Że coś się zawiruje, zrobi się tornado, przeleci, tak? Zrobi spustoszenie i nie pozostanie nic. Nie. Odchodzimy, tak? Bo czujemy, że ktoś przynosi coś nowego, nowy entuzjazm, tak? Ale niech to zostanie w nas. Jeszcze powiedziałabym, nie działajmy zbyt szybko. Rozkoszujmy się z tym, bo jeżeli polecimy tak szybko jak ten rycerz mieczy, to się zrobi szum, tak? Zamieszanie, zamieć, zawieja i potem kurz opadnie, nie pozostanie nic, tak? Miejmy tą energię rozpaloną w sercu, która przyczyni się dla Was do odejścia, tak? Wy się już znudziliście tym, co jest stare, bo już czujecie gdzieś w zanadrzu tą nową energię. Szóstka denarów, właśnie równowaga. To Wam będzie pomagać. Poczucie równowagi, ile daję, tyle biorę i na odwrót. Tak? I nie trzymanie się tego, co już umarło, tak? To akurat w tej talii tak jest to przedstawione. Czyli nie trzymajmy się mocno i Wy też będziecie w taką energię wchodzić, nie trzymania się mocno z tego, co już trzeba wyjść, tylko żeby wprowadzić w swoim życiu równowagę, to trzeba działać, trzeba wstać, tak? I zacząć coś robić, tak? Zacząć odczuwać może najpierw ten przypływ energii, żeby wprowadzić tą równowagę w swoim życiu. Pamiętajcie, że właśnie rycerz mieczy, on nie wprowadza równowagi, on wprowadza tylko zamieszanie, także takich energii unikajcie. Natomiast wchodźcie w energię brania i dawania, dawania i brania.
W podstawie jest as denarów. Tak, znowu coś nowego. Ktoś Wam przynosi na ręku nowy denar, nową ziemię, nowe uziemienie, nowe pieniądze, nową pracę, cokolwiek. Jest to coś nowego, coś dużego, coś potężnego. Siła. To jest też siła. I teraz tak właśnie, moi drodzy. Trzeba zatrzymać się. Dziewiątka buław mówi o tym. Zatrzymajmy się, podziękujmy za to, co mamy. Złóżmy hołd temu, co mamy. To, że mamy siłę do działania, nowe pomysły do działania. To, że nam się tutaj iskrzy w naszym sercu, tak? Podziękujmy za to, co już zostawiamy, bo zostawiamy na pewno też pewne doświadczenia, jakąś mądrość, jakieś uczucia. To też Wam było potrzebne, tak? I teraz leczymy rany, odpoczywamy, żeby iść dalej. Po to, bo wynik mamy czwórkę kielichów, po to, żeby zauważyć ten nowy kielich, żeby podnieść głowę do góry i zauważyć to, co przynosi nam los. Zostawić te 3 kielichy, zostawić te 8 kielichów i iść po ten jeden, najbardziej wartościowy ze wszystkich. Ale wy jak najbardziej będziecie mieć tą energię wprowadzenia równowagi, przyjęcia czegoś nowego, ale nie działajcie właśnie zbyt pochopnie, zbyt mocno. Dobrze, zobaczymy, co dla panny. Co dla panny na nów księżyca. Rycerz kielichów, no też nowe. Też nowe doznania emocjonalne. Świeżość, tak? Rycerz kielichów przynosi tą emocję jeszcze nie do końca taką pewną i mocną, ale jednak jakaś tam iskierka w waszym sercu, jakaś wiadomość zostanie przyniesiona, tak? Jakaś nowa emocja. Zobaczcie, on tutaj leci na rybie. Tak, ten rycerz. Ryba to podświadomość, że rozumiemy się bez słów. Zobaczymy, jak to się dalej odniesie do naszego czytania. Skąd te świeże emocje u Was? Dlatego, że czujecie stabilność w tym czasie. Równowagę, stabilność, pewność siebie, radość.
Chcę, żeby to się wyrównało, ale coś mi nie chce. Radość, szczęście, dom. Cztery ściany, tak? I wy będziecie gotowi w tej stabilności na przyjęcie do tego przysłowiowego domu spokoju, czterech ścian, czy coś nowego, może kogoś nowego. Siebie jako osobę o takim polocie, świeżym powiewie emocjonalnym. W jaką energię nie wchodzić? Teraz to już nic nie widać. O. 7 kielichów. Dlaczego nie wchodzić w taką energię? Ponieważ to jest taka energia, że mam, ale nie wiem za bardzo, co wybrać, tak? Za dużo dobrodziejstw przyszło do mnie i ja jestem niezdecydowany i niezdecydowana. I wy możecie mieć taką troszeczkę energię, tak jak tutaj w tym rycerzu, tak? Albo ja nie mam okularów, albo to jest niewyostrzone. Tak, czyli coś mam, coś przyszło, a nie do końca wiem, co wybrać. Nie bujajcie w obłokach zbyt mocno. Stójcie w tym wszystkim stabilnie na ziemi. Tak? Nie wchodźcie w taką energię rozmarzenia. Trochę stabilności. Trochę. Wy jesteście stabilni. Nie dajcie się też wyprowadzić z tej stabilności przez te 7 kielichów, tak? Przez tego rycerza. To może być też mężczyzna jak najbardziej, który będzie, może być tak, że mieliście już wszystko poukładane, stabilność, tak, ale pojawia się jakiś mężczyzna z jeszcze nieokreślonym uczuciem i to burzy waszą stabilizację na zasadzie, że teraz nie wiem, co mam robić, co mam wybrać, bujam w obłokach w tym wszystkim. Jednak zatrzymajcie te 4 buławy. Co pomoże? Właśnie 7, cierpliwość. 7 monet, coś zostało zasiane. I teraz cierpliwie czekajcie na to w tym swoim spokoju, w tym swoim uziemieniu. Jeżeli coś jest zasiane, to coś jest już uziemione, coś kiełkuje, coś już zapuściło korzenie i wy zapuścicie korzenie. Tak? Wy jesteście już w takiej energii. A teraz cierpliwie czekajcie właśnie na to nowe. Jak się to rozwinie?
Też nie oczekujcie od tego rycerza kielichów, że to się przerodzi w wielkiego króla kielichów, tak? Na razie potraktujcie to jako ziarno zasiane i czekajcie bez jakichś takich emocji marzycielskich i, tak powiedziałam, bujania w obłokach. Bardziej stabilnie czekajcie na to. Co z tego będzie? Co z tych emocji będzie? W podstawie mamy <laughs> króla kielichów, o którym przed chwilą powiedziałam. Poczekajcie na tego króla kielichów. On jest w podstawie talii, tak? Czyli on jest gdzieś tam do osiągnięcia. Jest ten wyższy poziom emocji. Ale on gdzieś się czai za rogiem. Tak? A póki co, moi drodzy, póki co w czasie tego nowiu mamy czwórkę mieczy. Spokój, odpoczynek, nie szybkie, pochopne działanie. Działanie, które spowoduje zamieszanie. Tak? Bo tu mamy rycerza mieczy. Rycerz mieczy wprowadza zamieszanie. I może być też taka energia, że wy poczujecie się właśnie niestabilnie, że coś tutaj się zadziało, coś zamieszało mój spokój, moją stabilność. I właśnie wynik jest taki, że wy zachowacie ten spokój, odpoczynek. Będziecie się delektować tymi myślami i tym, na co macie szansę spojrzeć, przemyśleć inaczej. Także tak, moi drodzy, za rogiem bardzo dojrzała emocja jest. Na razie ona puka do drzwi. Troszeczkę może zachwiać waszą równowagę i poczucie bezpieczeństwa, ale nie wchodźcie w tą energię, tak? Stójcie mocno na ziemi, czekajcie, co z tego wyrośnie. Tak? Nie działajcie zbyt szybko. To jest czas na odpoczynek, na medytację, na uzdrowienie swoich myśli. I koziorożce. Jakie energie dla Was na ten nów? Też rycerz kielichów. Czyli to samo bym musiała powiedzieć, co dla panien. Coś nowego, świeże uczucie, nowe uczucie, niesprecyzowane uczucie, coś, co Was tknie, tak? Coś jeszcze nieokreślonego, nienazwanego zapuka do Waszych drzwi, do Waszych serc. Nowe postrzeganie siebie też. To nie musi być stricte osoba, która troszeczkę poruszy wasze serce. Ale to Wy też możecie troszeczkę inaczej patrzeć na rzeczywistość, z poziomu innej emocji.
Skąd to się dzieje? Dlatego, że piątka kielichów. Dlatego, że wy potrzebujecie już nowego. Wy jesteście zmęczeni tym starym, tym bólem głowy, tymi rozlanymi kielichami, rozlanymi emocjami, z których już nie ma co zbierać, z których już nie można czerpać, bo się nie da. Po prostu jesteście zmęczeni starym. I dlatego puka do Was w czasie tego nowiu coś nowego. Nowe myśli, tak? Tak powiedziałam, nowe uczucie. Nowa ja, tak? Nowy ty. W innym wydaniu emocjonalnym, nie smutnym, tylko bardziej wesołym, świeżym, innym. Nie wchodźcie w taką energię zranienia, przemęczenia, niemożności. Nie wchodźcie w to. Tu jest dziewiątka buław mówi o tym, o takim zranionym rycerzu, który musi odpocząć, żeby wyleczyć rany. Wy już rany powinniście wyleczyć, tak? Wy już swoje przepłakaliście, już przetransformowaliście to wszystko, co negatywne w waszym sercu i tu już trzeba się skupić na tym, co przychodzi. A przychodzi fajne, bo rycerz kielichów właśnie mówię, że przychodzi z taką nowością. Oczywiście to nie jest jakaś dozgonne uczucie, czy też coś, co zostanie w nas do końca, ale cieszmy się tym. Chociażby przez chwilę, żeby wyjść z tej apatii. Rany już wyleczone. To już nie ma co na co czekać. To, co zostało przeniesione, to już zostało wykonane. Teraz trzeba się cieszyć. Będzie Wam sprzyjać <laughs> rycerz mieczy. No słuchajcie, jakieś zamieszanie się zrobi na pewno. Coś tutaj wydarzy się, może się wydarzyć coś takiego, albo Wy będziecie dążyć do czegoś takiego, żeby coś Was obudziło, coś się w Was obudziło. Takie tornado, powiedziałabym. To Wy nie jesteście tą piątką kielichów, czyli tą kobietą, która siedzi tutaj. Wy jesteście już gotowi do działania. Wy macie dość tej energii płaczu, smutku, tak? Rozgoryczenia. Tu czas wstawać. Macie siłę do tego, żeby wstawać. Tu nie jest czas na odpoczynek. To jest czas właśnie na ruch. Jakikolwiek by to nie był. Chociaż to by było chwilowe, tak? Ale jednak to doprowadzi Was do takiej, wprowadzi Was taką energię działania. Świeżość.
No i drogie koziorożce, co nieuniknione, tutaj mamy równowagę, która się powtórzyła. I zaraz zobaczymy dalej. Świat, pięknie. I tutaj mamy śmierć. No lepiej być nie może. Coś się rodzi na nowo. To jest nów. Coś się rodzi na nowo, coś umarło. Smutek umarł. Tak. Smutek umarł jak najbardziej. I mamy róże. To jest dopiero na etapie początkowym. Tak? Na etapie, bo tutaj mamy rycerzy. To jest etap początkowy. Jakiś, ale jest to ruch. Jest to ruch w dobrą stronę. To nie jest siedzenie w kącie. To jest ruch. I teraz tak, mimo wszystko to wprowadzi równowagę w waszym życiu. Tym bardziej, że tutaj mamy jeszcze równowagę. Po prostu za dużo było smutku, tak, w przeszłości. Wy macie tego dość. I nawet jak będzie zryw, to już to będzie dla was równowagą. Czyli napełnienie tego, napełnienie tej emocji, tego kielicha, tego ruchu, tak? Nawet jeżeli na dłuższą metę nic z tego nie będzie, ale to już wprowadzi was w taką pozycję, że coś się dzieje, otwarte ramiona, tak? Frunę. Po prostu było za smutno. I teraz każda iskra wprowadzi równowagę w waszym życiu. Wykorzystajcie to, bo mam wrażenie, że jest to wam potrzebne. Śmierć i karta świata. Coś trzeba zakończyć, jakiś etap w waszym życiu powinien się w czasie tego nowiu, drogie koziorożce, zakończyć, żeby narodzić się na nowo, czyli zacząć nowy cykl. Bo świat stoi przed wami otworem. Tu się kończy. To jest ostatnia karta Arkan Wielkich. Kończy się, a jak się coś kończy, to siłą rzeczy musi się coś odrodzić. Ok? Bardzo ładne czytanie. Wykorzystajcie chociażby najmniejsze zawirowanie w pozytywnym sensie, bo to wprowadzi równowagę. Życzę wszystkiego dobrego i pozdrawiam serdecznie.